To, co tu widzicie, to jest specjalna przesyłka z Polski. Ale żeby ją otworzyć, to najpierw musimy zgasić światło. Gotowi? To otwieramy. To, co tu widzicie, to jest karafka ze szkła uranowego. Właśnie dlatego się tak świeci. Oświetliliśmy ją światłem ultrafioletowym dla lepszego efektu, ale to jest bardzo rzadki eksponat, a w Nowej Zelandii prawdopodobnie jeszcze rzadszy niż w Polsce, bo ta przesyłka przyszła do Nowej Zelandii z Polski. Szkło uranowe, jak wszystko z uranu, jest radioaktywne. Jeśli weźmiemy sobie licznik, ja sobie włączę tutaj jeszcze pikanie, przyłożymy. No. Słyszycie to. Szkło uranowe nie jest bardzo radioaktywne. Ta karafka ma mniej więcej jakieś 0,5 mikrosiewerta, czyli 10 razy jest mocniejsza niż promieniowanie tła. Może zacznijmy najpierw od historii tej karafki. Należała do pewnego urzędnika za czasów komuny. Musiał być bardzo ważnym urzędnikiem. Takie szkło nie było tanie. Ale oryginalna karafka zawierała tylko 5 kieliszków. To Rosjanie czasami robili tak właśnie, że mieli zestawy nieparzyste z 5 kieliszkami. Natomiast ten urzędnik poprosił o dodatkowy kieliszek, szósty. Po co? Robienie szkła uranowego jest bardzo skomplikowane. To jest w ogóle kryształ, a jeszcze dorabianie coś ze szkła uranowego, no to naprawdę trzeba było być niezłą szychą. Otóż, jeśli sobie popatrzycie tutaj przed kamerą, porównacie te dwa kieliszki, to zobaczcie, że ten prawy jest jaśniejszy dużo wyżej. To wynika z tego, że ten po prawej jest właśnie tym dorabianym i jest dużo płytszy.
Ma dużo mniejszą pojemność. Urzędnikowi chodziło o to, że jak przyjmował gości przez cały dzień w swoim biurze i używał tej karafki do przyjmowania gości, to potrzebował trochę oszukiwać, żeby miał lepszą pozycję negocjacyjną oraz żeby mógł w ogóle wytrzymać do końca dnia. Nie znajdziecie drugiej takiej karafki z takim podrabianym kieliszkiem oszukiwanym. No dobrze. Ale jak to się w ogóle stało, że ludzie zaczęli używać uranu, promieniotwórczego uranu, do kolorowania szkła? Ależ ona jest piękna. Cóż, początki były prawdopodobnie przypadkowe, bo znajdziemy już takie szkło mniej więcej w prawie tysiącletnich willach rzymskich. Natomiast rewolucja zaczęła się jakieś 200 lat temu, kiedy naukowcy odkryli tlenek uranu, który można dodawać właśnie do szkła. Dzięki temu nabiera pięknego koloru. Pojawiła się rewolucja, zaczęto produkować właśnie takie piękne wyroby. Nikt oczywiście nie wiedział wtedy, że uran jest radioaktywny i generalnie był produktem odpadowym. Takie szkło składało się czasami 2-3% właśnie tlenku uranu, a czasami nawet 25%. Czyli niektóre wyroby są naprawdę radioaktywne. Wszystko się zmieniło, jak ludzkość wymyśliła bombę atomową. No cóż, w tym uranie mieliśmy uran 235, ten właśnie do bomb atomowych, i uran 238, który jest tak zwanym uranem złożonym. Kiedy zaczęliśmy produkować bomby atomowe, zaczęliśmy oddzielać od uranu właśnie ten uran 235, ponieważ był bardzo drogi, a uran 238 stał się odpadem i od tamtego czasu w zasadzie całe szkło uranowe już jest produkowane z uranu właśnie 238, który jest jeszcze mniej radioaktywny. I to szkło jest całkowicie bezpieczne dla naszych użytkowników, mimo że jest nadal 10 razy, to się mówi gorętsze, ale tak naprawdę po prostu, że ma większe promieniowanie niż tła. Ale co to w ogóle znaczy uran 235? Czym się różni od uranu 238? Co to znaczy promieniowanie tła? Mam dla Was niespodziankę. Przez kolejne tygodnie będziecie mieli Odyseję radioaktywną. Nagrałem kilka odcinków na temat promieniowania. Skąd się bierze promieniowanie? Czym jest promieniowanie? Jak Jak powstają atomy, jak atomy się rozpadają, jak to wszystko działa. Seria na początku miała być dość krótka, ale materiału jest tyle, że mamy odcinki nawet podzielone na rozdziały, więc przez kolejne tygodnie spodziewajcie się naprawdę bardzo fajnego materiału, który wam powie, jak jest ten zbudowany świat, czym jest to promieniotwórczość. Będziemy robili eksperymenty, będę się sam narażał na różne, bardzo większe bądź mniejsze dawki. Pokażę wam moją magiczną skrzynkę i będziemy z licznikiem Geigera przykładać różne elementy różne promieniotwórcze materiały do licznika Geigera. I będziemy mówili o tym, jakie dawki są bezpieczne, a jakie są niebezpieczne. Co to znaczy dawka bezpieczna, co to znaczy dawka niebezpieczna. O tym wszystkim będzie w kolejnych odcinkach. Zapraszam na YouTubie, na stronę inżynieriada.pl i na kanal Zello Inżynieriada. Do zobaczenia.
A już w następnym odcinku. Atom wodoru składa się z jednego protonu. Czym jest liczba atomowa, czym jest liczba masowa? Dwa neutrony, ale to jest taki bardzo szybki elektron. Weźmiemy sobie pierwiastek radioaktywny, Ameryk, o liczbie atomowej 95 i liczbie masowej 241, bo wyleciały nam dwa protony, a ta liczba zmieniła nam się o 4, bo wyleciały nam w sumie 4 elementy, czy 4 cząsteczki, dwa protony, dwa neutrony.